Dzień dobry, jestem naukowcem. Witamy w laboratorium BMX Podcastu. Jest ze mną Filip. Co robimy dzisiaj? Dzisiaj robimy eksperyment. Eksperyment polega na zrobieniu klocka z klejpałową okładziną. Moglibyśmy to zrobić w ten sposób i zostawić, ale chcemy, żeby wyglądało ładnie. Dlatego teraz metoda jest taka. Tnę klej pałę na takie kawałeczki. Ten jest za duży chyba. Fuj, za duży. Będzie ok. I podgrzewamy je. Weź zapalniczkę od dziewczyn, bo to jest jakaś żenada. Uuu! Dobra. Podgrzewamy klej pałę. Zaletą jest to, że klej pała jest też klejem, nie tylko pałą. Więc nie musimy używać dodatkowego kleju. O, tak, i wkładamy. Wkładamy. Te opary są chyba toksyczne. Nie, naprawdę te opary nie są dobre dla zdrowia.
No, jak będziesz za długo hamował, to umrzesz od smrodu.
Się śmiejesz, kurwa.
Od oparów. Weź od boku pokażę. Super.
Nie widzę, co mi każesz robić. Szukam zapalniczki, którą podpalę ci komputer.
Wygląda apetycznie.
Dżemik. Klocek jest już wysechł był. I możemy przystąpić do... Chodźmy. A, kurwa! Spokojnie, mam kaftan.
Bezpieczeństwo.
Tu alarm.
Ale brudna piasta.
Próbna? O Jezu. Cóż za trema. Muszę jeszcze z tamtej strony zmienić, bo zjebałem. O, teraz obserwuję siebie przez ekran.
Patrz się przez ekran.
Boże, jak jestem nieporadny. Dej. Kurwa, co ja robię? Jezus, dej.
Kurwa!
Ja pierdolę.
Stresuję się tym nagraniem. Kurwa, ty teraz mi mówisz to, później mi mówisz tamto.
Tak. To ty żeś źle założył.
Ty żeś źle w ogóle wszystko zrobił.
Tak, jasne.
Kto zakładał linkę?
Ja.
No. To jest najgłupszy pomysł, na jaki wpadła ludzkość ostatnio. Od jakichś 2 milionów lat.
Wow,
O kurwa.
<laughs> Może to nie był taki głupi pomysł.
Ja pierdolę. O. Promocja?
Ej, jest jakiś w ogóle rozpierdol.
Nie zużyj całych od razu.
Jak już to działa tak dobrze, tylko oni odbijają klocki, trzeba ruszyć kołem.
Wow. Wow.
Trzeba mocniej sprężyny naciągnąć.
Wynaleźliśmy.
Weź daj na klocki. Znaczy, dobra, problem z klockami jest taki, że napiąłem sprężyny w chuj, tak że nie mam siły tak klamki prawie wcisnąć. Klocki nadal nie odskakują. W momencie, gdy chcę zrobić nospika, to jest koniec. Kurwa, hamulec jest nie do odblokowania. O, teraz dopiero puścił.